Hej, jestem Minze, witajcie w kolejnej odsłonie gry Assassin's Creed Odyssey. Jesteśmy na wyspie Lesbos i sobie ją teraz na spokojnie przeczesujemy. Generalnie podążając śladami questu Wrota Atlantydy, bo został nam już ostatni artefakt do zdobycia i gdzieś tutaj, według opisu questu, powinien się znajdować. Poza nagraniem przeczesałam ten teren, tą całą winnicę i powiem szczerze, skarbu nie znalazłam. Nie wiem, czy jakiś bóg, czy o co chodzi, ale jeżeli wam się to udało, napiszcie proszę w komentarzach, gdzie ewentualnie mam się kierować, żeby odnaleźć ten skarb. No, został nam jeszcze jeden, żeby ukończyć tą lokację, no ale niestety w tym momencie nie jestem w stanie. Byłam też tutaj, po drugiej stronie rzeczki. Tu są ruiny, świątynia Kybele. Skarb owszem był. Należał oczywiście do tej świątyni, nie zaliczane jako do wąwozu winnic. Ale tutaj natomiast nie dało się znaleźć starożytnej tabliczki. Ikaros też nie wiedział, gdzie ona ewentualnie się mogłaby znajdować, więc no niestety zaufałam Ikarosowi i skoro on nie wie, to mi tym bardziej się nie uda znaleźć. Uznaję na ten moment winnicę za zakończone, nie będziemy tu więcej czasu spędzać, więc udamy się teraz na zachodnią część wyspy, na zachód od tej zatoki, to jest zatoka Kalos, tak się nazywa. I udamy się może najpierw w ten wspaniały, świecący znak zapytania. Pewnie kolejny zwierz się tam kryje. Jest to jednak kawałek drogi stąd, ale musimy tam dotrzeć. Tak, to są te ruiny.
I should be extra careful in this area.
Możemy jeszcze raz je sprawdzić dla pewności. Może jednak... O! Proszę bardzo. Okej, czyli po prostu się musiało coś zbugować.
Let's go.
Bo Ikarosem przyznaję, sprawdzałam i wtedy nie wiedział. A teraz już znalazł, więc bardzo się cieszę. Tabliczka jest, lokacja ukończona. Idealnie.
Off we go now.
Biegniemy dalej. Tak z ciekawości, nie wiem czy wiecie, ale wyspa Lesbos należy terytorialnie do Azji.
Move.
Czyli jest to kontynent, jest to Azja, niemniej jednak jest to wyspa grecka. Co za tereny.
Ella.
Wow. Co tu się dzieje? Takie troszkę to złowieszcze. Aha. Skamieniała świątynia.
Whoa.
Aha. Okej. Powiem szczerze, że mu się nie dziwię, że się czuje nieswojo. Szczególnie wśród węży. O, i jeszcze coś tu jest. Że gdzie? Gdzie byłeś? A tu jesteś, wężu? Okej. Co to jest? Nieźle. Gdzie żeśmy się dostali? O kurczę. Mhm. Skamieniała świątynia. Teraz rozumiem jej nazwę. Skąd ją wzięła? Może nie tyle skąd, ale... No. Zresztą sami widzicie. Okej. Już rozumiem. Tu musimy znaleźć przedmiot, który pewnie będzie trzeba uzyskać poprzez wykonanie jakiegoś questa. No nic, w takim razie idziemy dalej. Wow. No, naprawdę imponujące. Robi wrażenie. Tajemniczo i zarazem złowrogo. Wow. Nie, może na razie nie będziemy tam iść.
Zakładam, że i tak tu wrócimy. Ruiny grozy. Oj, owszem, grozy. Tu nic nie ma. W tym miejscu. Dobrze, jest skarb na pewno. Gdzieś tu. Spore ruiny. I jest. Dobrze, gdzie nam się zgubił? Aha, to był ten znak zapytania. Okej. <laughs> Wykonane. Dobrze. Orzełek. O, i tutaj mamy jakiś posagowy romans, czekając na Galarnosa i syn rybaka. Któreś z tych może. Sprawdzimy z pewnością. Coś tu było? Czy mi się tylko zdawało? Zdawało mi się. Dobrze, Fobosie. Już tu chyba nie będziesz się cykał. Tutaj jest.
Come on.
No to nurkujemy. O, warto było orikalkum. A teraz spinamy się. Czy coś tu jest, czy nie ma? Słychać. Jak zwykle nie widać. Dobra, Kassandro, Kassandro, tak, tędy, środkiem. Idź, no właśnie.
Okej, synchronizacja zakończona. Tam jakieś ruiny. Zobaczymy, co to. Tutaj coś jest. Wygląda jak warownia. Ale chodźmy najpierw tutaj do miasta i od razu weźmy sobie te trzy zadania poboczne. Jedno z nich powinno nas zaprowadzić w to tajemnicze, mgliste miejsce. Jakieś ściernisko. Eresos. Nie, to nie. A, ktoś tam brzdęgoli. Dobra, jedno jest tutaj. Bierzemy wszystkie.
It's been too long. What will I do?
What's going on?
I don't know what to do. My friend Halanos was bringing me back a shipment of rare art, but he hasn't arrived. I fear the worst.
<laughs>
If you value your friend more than your drachmi, maybe you'd pay for his retrieval?
Of course I value Halanos more than drachmi. I take it wealth is all you value, Misthios.
Depends where his ship was coming from.
It set sail from Macedonia. If you help find my friend, you can keep whatever art he was bringing back.
I can't promise anything. The sea is vast and hungry. I'll need some information to get started. You said Galarnos was sailing from Macedonia. Is there anywhere else he might dock?
Nowhere. The recent storms must have caught him. If they were close enough to the island, they might have been forced into a bay. I checked the coast.
This rare art you mentioned sounds valuable.
Halanos is an art dealer. I sent him to Macedonia to make a purchase on my behalf. Not knowing what he's going to bring back is half the fun.
Hopefully the sea will reveal more than you've given me to go on.
I thank you for doing this, Misthios.
Dobra. Raczej wątpię, żeby to było to.
I better check Stormfall
Ale kto wie.
Hope you're here to buy fish and not just hang about.
Bay to the northwest. Your face looks more sour than this fishy stink.
Why shouldn't I be sour, huh? My no-good son sailed off with my boat and should have been back hours ago. Probably showing off for that Mytilene girl.
Mhm.
He's probably just lost track of time. I'm sure he'll be back, eventually.
Of course he'll be back eventually. But I need him back now. These fish are not going to skin themselves, you know. Say, have you got time for an errand? Go look for my boy on the bay bordering the Petrified Valley and Ancient Pearl. And when you find him, scare him a bit to teach him a lesson. I'll pay you for it.
I'll do it.
Good. You find him, and I'll tan his hide.
And where exactly is this bay?
Fisherman's Bay is northeast of here and runs through the middle of our island. You can't miss it.
Tell me more about the girl.
I don't know, some Mytilene, lovely, full of history and poetry from that school over there. She keeps my boy's head in the clouds instead of focused on his work.
Let's quit chatting so I can go find your son.
See that you do. I'll pay you, and then my boy's hide will pay for taking my boat out.
Dobra. Może i trzeba byłoby tego syna znaleźć, ale jeszcze jedno jest zadanie.
Time to search Fisherman's Bay.
Tam na górze. Okej. A tak poza tym, Ikarosie, jest tu jakiś skarb? O, właśnie. Nie jeden. Koło rybaka, no proszę. I tu, i tu. Jeszcze to mi coś Ikaros pokazywał. Mhm. Wow. Aha. Dobrze. Weźmiemy questa i zgarniemy skarby.
The stench of evil is upon her. She worships a writhing dread. She must face justice.
No, listen to me. Listen! Legeja's still out there. The creature took her, but she can still be saved. Help me, please.
Oh, how she twists the truth. She sacrificed her own lover to the writhing dread. How dare you bring your curse upon us? Look at you, a finely tuned instrument of justice. Help us destroy this vile woman.
Ah, Misthios! The gods are real. Help me, please!
Silent snake.
What's going on?
We will bring this evil creature to justice.
They're lost in paranoia. They think I sacrificed my Legeja to the creature in the forest.
Hold your forked tongue. This walking curse is in league with the writhing dread.
She just looks scared to me.
Please, the creature took Legeja. If I die here, who will save her?
I'll save Legeja and kill any creature that tries to stop me.
What are you saying? She will lead you to the petrified temple and your doom.
What exactly is this creature?
Evil, heartless, unknowable.
We must end this girl before she leads the writhing dread right to us.
Wężowa groza. Brzmi tajemniczo.
The forest where the creature lives. Where is it?
Beyond the petrified temple, north of here, a damned place, haunted by shade and filled with cursed stone. At its center lie ancient ruins, from which few return.
O. Okej, chyba znaleźliśmy.
You mentioned Legeja. She's...
Beyond beauty, beyond grace, a daughter of Artemis. Brave, not like me.
What dark prize did the writhing dread offer for her soul?
She lives, Misthios. I know it.
If this writhing dread has let Legeja live, we'll need to move now. Follow me.
Careful. These people are driven by fear.
The girl's coming with me. I'd suggest not standing in our way.
She's whispered spells in your ear, Misthios. Citizens, we must save our city, and these interlopers must bleed.
Hide in the temple. I'll deal with this.
They worship the writhing dread. Kill them before they call its wrath upon us.
I jest. Dobrze, ona się miała gdzieś schować. W świątyni, tak? Jest tam. Dobra, niech sobie tam czeka, bo domyślam się, że musimy ją eskortować. Nic się jej nie stanie. O, o. O nie. Dobra, sprawdzimy sobie tego najemnika. Ach, uciekaj, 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 uciekaj. Wejdziemy sobie tu. Jak jest godny uwagi?
Dobra. Kim jesteś? Anastazja, tak? Coś mi tu jeszcze pokazujesz. Tam jest jeszcze skarb. Dobrze. Okej. Anastazja, gdzie jesteś? Po tej złej stronie mocy. Tutaj aż. Biała wdowa. No pokaż się. No, gdzie jesteś? Jesteś. Ojej. Starsza kobieta. Mamy z nią walczyć. Nie. Niech sobie tam idzie, ale nie zniknie tak szybko, niestety. Bo widzę, że mamy prawie dwóch najemników na naszej głowie. Tu jest skarb. Aha, zaraz będzie dwóch. No nie szkodzi. Gdzie ten cwaniak? Aha, tam jeszcze jeden skarb został. A ona sobie tu idzie. Tam poszła. I jeszcze jeden skarb. Tu i ten po prawej tam został. Zaraz sobie tam wrócimy. No, akurat bardzo ładnie poszła tam. A my sobie tutaj wzdłuż portu przejdziemy. Dobrze, wykorzystam jeszcze ten moment i podejdę porozmawiać.
Until next time.
No, trudno. Akurat nam się tu natknęła. Uff. Okej. Nie miała gdzie spacerować, tylko akurat teraz, kiedy ja tutaj u Kowala sobie ucinałam pogawędkę. Ale dobra, no jest załatwiona. Teraz możemy wrócić do rzeczy. Ulepszyłam generalnie tylko bronię.
Obuch na 53 i miecz Prometeusza też na 53. Resztę, aha, i jeszcze łuk, bo też był słaby. Resztę zostawiłam tak jak było na 49 poziomie. Myślę, że damy radę. Nie jest to jakoś tam znaczące w tym momencie. Mamy set, mamy skilla, więc damy radę. Okej, zaraz będzie jeszcze jeden najemnik. Dobra, czy to wszystko w tej okolicy? Tak, wszystkie skarby zebrane. O! Okej. Mogłam już się przejść tą liną, trudno. Wracamy. Bierzemy skarb. I prawdopodobnie eskortujemy dziewczynę.
You're safe now.
Safe? I don't want to be safe, Misthios. I want to look deep into Ligia's eyes just once more, even if it kills me.
Love might be the end of us all, but it's a price worth paying.
I polished Charon's drachmae long ago, Misthios. I'm ready.
You know, I don't want to call you you forever.
My name's Bris.
Cassandra.
Ligia's waiting for me, Cassandra. If I'd been captured, I'd never have to wait for her.
Then let's not disappoint her. Where was she taken?
From our sanctuary, the Dread Ruins in the Petrified Valley.
And you're surprised she was taken by a creature?
It's not safe here. We need to leave the city.
Dobrze, no to biegniemy za nią. Wow, ja sobie pójdę na przełaj, no co? A, konia chcesz, dobra. To ja też sobie pożyczę tego. Słuszna decyzja, będzie szybciej na koniu. Łoho. Dobra, ruiny. I teraz sobie tuptamy.
O!
This place is ours, Ligia's and mine. A forbidden place for forbidden love.
Not much of a love nest. I've seen more romantic funerals.
I found scraps of her clothes leading to the Writhing Dread's lair. Please, we need to hurry.
Jakie tu jest echo w tych ruinach.
Time to find Ligia. You lead the way.
Jakim truchcikiem ona biegnie. Tak się śpieszy, że ojej. O, ale wkraczamy w to miejsce tajemnicze. To był dobry wybór.
Happened to these trees? I shouldn't be here.
Jak to, Kassandro, ty? Oczywiście, że ty tu powinnaś być. Rozwiązujesz wszystkie zagadki.
What is this place? It's empty of life.
We enter the realm of the Writhing Dread. Listen, it's as if sound itself is afraid of what the fog veils.
It's getting hard to breathe. Even the air is dead.
Mhm. Widać, jak w powietrzu unoszą się te paprochy.
Oh, these statues are unnervingly lifelike. And their faces are contorted in fear.
It destroys all living things, transforming them to stone and leaving them frozen in fear for all eternity.
Wszystko stoi.
If Ligia, if she's stone, how will we bury her? She'll never meet Charon.
Ups.
Ligia! Ligia!
Bris, wait! Malaka! Better go after her.
To ją zmotywowało, żeby ruszyła 4 litery i pobiegła szybciej. Okej.
Ligia! That's her! Kassandra, she's alive!
We need to get inside. But I see no openings, and the walls are too smooth to climb.
She shouldn't be in there. She should be in my arms. Her breath, her smell. Every night we'd meet at the Dread Ruins. I was late, just once. I wanted to find her a rose, something as perfect as she is. This is my fault. If I'd gotten there in time.
Then you'd both be trapped inside.
Together?
You are searching for a rose, a gift. Never regret an act of kindness, Bris.
Thank you.
What do you know about this place?
Legea's a daughter of Artemis. Her people trained here long ago. A legend tells of an ancient artifact they recovered in a pit full of snakes. She believed they still had it, hidden in their village on Chios.
I'll find it.
There's also a mercenary, a man who claims he killed the creature.
Impossible!
But many believe him. He might know something.
You said Legeja knew how to get into the lair. Where exactly is the key?
The Daughters of Artemis hide their most prized possessions in a cave in their village. It's protected by wild beasts and fierce warriors. The key is shaped like a disc.
This mercenary, the slayer of the Writhing Dread, where can I find him?
He waits in a temple atop the hill in Ancient Pearl. Champions from all over seek to challenge him to build their reputations, but there is no way he killed the creature. If he did, how was Legeja taken?
Did you see the creature yourself?
No, but only the Writhing Dread would be strong enough to take Legeja. She's too fierce. And too stubborn.
I'll find a way inside, and then I'll kill this creature.
And I'll find Legeja the rose I should have given her that night. Someone, I tell you, in another time will remember us.
The poet Sappho.
Our favorite. Please, Cassandra, hurry.
The region of the ancient Pearl.
Okej. Czyli żeby zdobyć ten dysk, musimy stąd wyjść. Zaczęło świtać. Okej. Prawie 3000 kilometrów stąd. Zatem zostawimy sobie to już na następny odcinek. Więc jeśli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. To do następnego. Hej, hej!